Czy ktoś może mi wyjaśnić, dlaczego co chwilę pojawiają się wampiry pod moim domem? Hej kochani, z tej strony Martyna, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Ranczo Roksany i słuchajcie, dzisiaj okropny deszcz pada i w ogóle jest straszna, straszna burza, nie wiem, o co chodzi. E, Widziałam wasze komentarze i, i zajęłam się trochę tutaj robotą. Ogólnie przyszła do nas babeczka w zielonym ubraniu i powiedziała, że nasza rodzina przestrzega wszystkich aktywnych lokalnych planów działania, więc następne rachunki będą niższe, fajnie. I też ktoś mi zaproponował, żebym pozbierała coś z tej trawy perierowej, więc mamy. I słuchajcie, mamy nektar w ogóle. I my go sobie wyleżakujemy, bo może będzie kosztował więcej z czasem. I dostaliśmy też część do ulepszeń y, obory kurnika, ale trzeba mieć co najmniej pięć, żeby coś tutaj ulepszyć, więc nie wiem, skąd weźmiemy resztę, skądś weźmiemy. Y, I tu mamy jeszcze stymulatory, jakieś nawozy. Jeszcze nie możemy tego używać, ale postaramy się. Ogólnie straszna, straszna burza, więc ja nie wiem, jak my w ogóle wyjdziemy na dwór. Czy ty masz w ogóle jakąś parasolkę?
Oh.
Ale coś brum brumowało. E, ogólnie ostatnio naściągałam trochę modów i w ogóle ubrań, przez co moi simowie dziwnie wyglądają. W sensie tacy, którzy się generują od nowa, nie wiem dlaczego. Muszę trochę znowu czystki zrobić, ale powiem wam szczerze, nie mam kiedy. E, ale też planuję na następny odcinek powrzucać tutaj trochę mieszkańców e, z galerii, bo tego też nie miałam kiedy zrobić. Teraz dopiero powiem wam, po skończeniu pracy mam jakieś tam... W sumie możemy zapłacić ratę za kredyt. To nie będzie głupi pomysł, żeby to zrobić. Yy, widzę, że powoli przestaje padać. W ogóle oni tak słodko spali koło siebie. Nasza kózka koło naszych kurek. No to była najsłodsza rzecz, jaką ja w ogóle w życiu widziałam. Ile nam rat w ogóle jeszcze zostało? dwadzieścia dwie raty. To będzie trwało sto lat, zanim my to spłacimy. Naprawdę. Ojeju! One... <gasps> Ale fajnie. I w ogóle koń jest dwa razy większy od tej lamy. To jest alpaka czy lama? To jest niunia. <laughs> Jak śmiesznie. Jeju, patrzcie, fajnie, fajnie, że y, zwrócili na to uwagę, że jednak te dodatki się jakoś łączą ze sobą. To jest genialne akurat. No ale jakby wyszedł jeden cały, to nikt by się nie obraził na przykład, nie? Mm, dobra, już od kilku dni jest ten sam makaron z serem, ale sorry, Dziunia, my nie mamy pieniędzy. Tego kokosa to w sumie możemy sprzedać, to też wyciągnęliśmy z trawy. Ogólnie ktoś mi napisał, że zwierzaki powinny jeść same z tej trawy, tylko problem jest taki, że ta trawa jest tu, a moje zwierzaki są tu, więc trochę daleko mają. I ktoś pisał, że na tej działce to żeby zaoszczędzić miejsce, to lepiej mieć ogródek z tyłu, ale powiem wam szczerze, że na razie mi się podoba z przodu. Zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj sobie rosło. Także nasza tutaj kochana je śniadanko. Ogólnie ulepszenie dostaliśmy od e, Shona, więc warto do niego e, wysłać, e, pogadać sobie z nim, może coś ten tego. No nie wyjdziemy raczej, ani nie zaprosimy nikogo, bo jest taki deszcz, że pewnie wszyscy zajmują się tylko swoimi gospodarstwami i chcą jak najszybciej schować się w ciepłym domku. Więc jak do niego zadzwonisz, to może weź sobie rozpal tutaj kominek. Kurde, nie będziemy tego zamieniać na razie, bo kasa jest... Yy... Kasa jest nam bardzo potrzebna niestety.
Sheshere.
Binkapa Baru.
Dobra, ona sobie tam z nim pogada, oczywiście musimy mu podziękować, nie potykaj się przez cztery godziny, chciałabyś. Tutaj mamy nasze kurki, kurki też się nie lubią z Wakaną za bardzo z tego co widzę. Świetnie. Pójdziemy chyba najpierw do naszej tutaj kochanej alpaczki. Tutaj widzicie mamy, możemy zrobić automatyczny, ale automatyczny jest dopiero na pięć, więc trzeba będzie się chyba, chyba zaprzyjaźnić z tym typem od, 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 od tych, od, od Henford on Bagley. Tylko problem jest taki, że ja nie wiem, czy dla niego jakichś zadań nie trzeba robić właśnie tam. Dobra, Wakana zostaw. Wakana zostaw, pancie. Uspokój się, proszę. Teraz mamy tutaj y, rzeczy do... Ja wiem, Jezu, biedna, smutna mała. Dobra, jak ty się czujesz w ogóle? Czysta, najedzona, zaspokojona. To ostrzeżymy. Damy przysmak, zdrowy przysmak, niech ma. Nie wiem, czy po zdrowym nie będzie zielona. Wydaje mi się, że nie będzie. Czy wy, Jezu, kocham, jak jej te uszka latają, po prostu tak śmiesznie. Dobra, ona tam tu posprząta. Później pójdziemy oczywiście posprzątać u naszych kurek. I zebrać jajka, bo im szybciej zbierzemy jajka, tym szybciej pojawią się nowe jajka. Odchodów na razie nie ruszamy, kurki jako się tu bujają i jeszcze naszą kozę. Wydoimy ją sobie za simolony i kończyły nam się akcje. I później zajmiemy się naszym biednym ogródkiem, który jest zaatakowany. Jak w ogóle widzicie, mamy coraz więcej zajęć, ale to fajnie, bo chociaż na tej farmie jest co robić. Czemu ciągle dostaję jakieś powiadomienia na telefonie? Nie ogarniam tego. Ale okej, girls. Dobra, mamy znowu wełnę i sprzedamy ją sobie oczywiście, bo to są jedyne pieniądze, jakie mamy aktualnie. Niunia po prostu zarabia na nas wszystkich. Niunia to jest bardzo, jak widzicie, przejęta lama alpaka i gdyby nie ona, to my byśmy kasy w tym domu nie mieli, umówmy się. Przestało padać, ale jest strasznie mgliście. W ogóle tutaj o sto razy bardziej to widać, bo... O, tęcza! Ej, ja nigdy tęczy w Simsach nie widziałam. To jest moja pierwsza tęcza ever w ogóle. <laughs> Jestem w szoku. <clears throat> Ale może to dlatego, że ja ostatnio mieszkam swoimi simami głównie w miejscach, gdzie... Ej, ty masz nogi do ogolenia, moja droga. Ostatnio mieszkam z moimi simami w miejscach, gdzie zazwyczaj nie ma... Y, masz jakieś długie spodnie, żebyś mogła zakryć? Jakby ja nie mam nic do nieogolonych nóg, ale po co ty byś się miała przejmować? Oczywiście, że nosisz same sukienki, no bo... Bitch. Dobra, może tą bluzę sobie załóż. Najwidoczniej będzie ci za gorąco, ale no to nic złego zdarza się. Jezu, czy ty musisz walić kupy wszędzie? Wakana, naprawdę. Wakana, ktoś to kiedyś wejdzie i się za... Co ona robi? Przewróciła się. Jeju. Dobra, dawaj, zajmij się tu naszą. Zapytaj o jakość mleka, cokolwiek to znaczy. Czemu ją o to pytasz? Pobaw się z nią troszeczkę mm, i wyczyść. Ona jest głodna. Najedzona jest, to nie musimy jej na razie karmić. Mamy niebieskie jajo, za co? Niebieskie jajo. Czy my możemy coś z tym jajkiem zrobić? Bo to jest zwykłe jajko bez możliwości wyklucia. No nie wiem, no ładne, niebieskie, ale chyba dostaniemy... Nie, dostajemy za niego piętnaście. No to dobra, no to jedziemy z tym. piętnaście hajsów za jajo najlepiej. Co tu ciągle jakieś powiadomienia nam wyskakują?
O... A Jezu, no tak, one są do zadań, te kolorowe jajka. Zapomniałam. No, pogadaj sobie tu z naszą kozą. W ogóle czemu nasza koza nie ma imienia? Ją nazwiemy... O, Dyńka! O Jezu, tak! Dyńka. Mamy Dyńkę, mamy Niunię, mamy Wakanę, mamy y, dziobka i mamy salsę. W ogóle ku-, kura o nazwie Salsa. To jest niesamowite, jedyne w swoim rodzaju, genialne. Dobra, i teraz jeszcze tylko zostało nam opryskać przeciwko owadom. I czy ty musisz to podlać? No w sumie nie musisz tego podlewać, nie każę ci się podlewać, więc tylko to opryskaj i trzeba się zająć naszą wakaną, bo ona tutaj najgorzej ma teraz. Jest trzynasta godzina, ona jeszcze nie została nawet wyczesana. I dzisiejszy plan to znowu idziemy na zawody, iż gdyż, ponieważ potrzebujemy tutaj ciężko ćwiczyć z naszą wakaną, więc uważam, że zawody to chyba jedna z lepszych opcji. Ogólnie dobrze się czuję ze wszystkim, ale nakarmimy ją jeszcze tą trawą perierową, bo ona jest spoko. Siano, nie wiem czemu jest aż tyle różnych wersji, skoro to jest to samo. Nie, nie wiem, nie ogarniam. Simowie mogą teraz wykonać z klaczą o imieniu Wakana interakcję pochwal temperament. Dodatkowo interakcje towarzyskie z simami i innymi końmi mają teraz jeszcze większe szanse na powodzenie. No mam nadzieję, że tym razem nas nie zwali. E, o Jezu, my to musimy uzupełnić. No dobra, to uzupełnimy jeszcze, jak ją nakarmisz, żeby tutaj nasze zwierzaczki miały. Bo one chyba mogą z tego jeść. Wydaje mi się, że na pewno może z tego jeść nasza koza. Nie wiem jak reszta. No niestety lama jest przy... trochę przytegowana do, do ściany. Dobra, a my wybieramy się w tym momencie na zawody, żeby wziąć w czymś udział, no bo wiecie, mówiłam, że plan jest taki, żeby jak najwięcej tych zawodów wygrywać, więc my też się y, wybierzemy oczywiście z naszą wakaną, żeby sobie tutaj trochę rzeczy powygrywać. No mam nadzieję, że wygramy jakieś spoko miejsce, no fajnie by było jednak. Y, ja wierzę w umiejętności naszego super konia. W ogóle konie tutaj sto razy szybciej nabijają umiejętności niż simowie. Słuchajcie, mam tymbarka. Jabłko wiśnia i mam nadzieję, że jeszcze jest dobry. Czy ktoś też zawsze się stresuje, że jak wyciągnie tymbarka z lodówki, to będzie niedobry? Jeśli chcesz sprzedać swój domowy nektar, z chęcią go nabędę po wyższej cenie, biorąc pod uwagę duży popyt. No ja specjalnie, słuchajcie, dla niego trzymam na razie te nektary, które żeśmy znaleźli. Gdzie on w ogóle siedzi? Aha, on sobie tutaj tak osiedzi, bo ja na razie nie mam żadnego nektaru. Fajnie by było się z nim zapoznać. Czy z nią, z nim są w ogóle jakieś specjalne interakcje? Chyba nie, prócz tej sprzedaży nektaru, szkoda. Ale dobra, weź udział w konkursie, w końcu możemy. I pójdziemy sobie na chyba bieg średnio zaawansowany, co? No, chociaż w sumie nie mamy umiejętności zbytnio. A tutaj ona w ogóle... Dobra, to obczajmy to jeszcze raz. Na beczki średnio. Rajd znowu byśmy mogli, ale w sumie też bez sensu. Zawody westernowe też bez sensu. No to dobra, no to pójdziemy sobie na, e, na średnio zaawansowany rajd długodystansowy. Za udział ile? dwieście pięćdziesiąt. No to dobra, no nie tak źle. Trzeba trochę wydać, żeby wziąć w czymś udział. Jak widzicie, no pogoda jest okropna dzisiaj w tej naszej. E, szkoda, że nie ma już tego takiego ekraniku, jak oni biorą udział, że nie wiecie, na jakim miejscu jest wasz koń.
A tak, słuchajcie, ściągnęłam nowego moda na taki Sim Market, fajny jest. Ej, ktoś ma... Ale to fajnie wygląda stąd. To koniec nektaru na dziś, ludziska, widzimy się wkrótce. To on siedzi tylko do piętnastej? Panie dziadku. W ogóle wiecie, co mnie wkurza? Że yy, ja wiem, że to by było trochę nierealistyczne, ale denerwuje mnie fakt, że jak właśnie The Sims robi jakąś taką postać, która jakieś tam ma ważne zadanie swoje, to one zazwyczaj nie są nieśmiertelne i wtedy to jest głupie, bo na przykład jakby obowiązki tej postaci przyjmuje jakaś inna randomowa y, postać Simsów i wtedy to nie ma już takiego vibe'u. Więc ja zazwyczaj ustawiam sobie ich wszystkich na osoby, które nigdy nie umrą. Co to za ludzie? Czemu gość ma coś na głowie? I don't even know. Jak tam idzie? O nie, brak miejsca na podium. Choć ty i twój koń bardzo się staraliście, tym razem nie udało się wam pokonać konkurencji. Trenuj i opiekuj się dalej koniem, a spotkamy się na kolejnych zawodach. Czy możemy wziąć w ogóle udział, jeżeli przegraliśmy? Nie możemy nawet wziąć udziału, bo nasz koń ma karę. Super. Dobra, wiesz co, moja droga? Yy, idziemy na trening. Pójdziesz na trening, pójdziesz na trening skoków. Za te piętnaście dolców się nam nic chyba nie stanie. I weź pogadaj sobie z Sienną, bo jak widzę, że tutaj jest, opowiedz jej niewiarygodną historię. No rozumiesz, żeśmy przegrali. Jak do tego doszło, nie wiem. Nie wiem, jak do tego doszło w ogóle, jak to się stało.
Suli.
Jak ona się fajnie wita.
Ribaza.
Poproś o porady, może nie.
Tomba Ebaziri. Oob, oob, oob.
Zainteresowania. Kurde, nie można tak sobie o koniach pogadać.
Rixel.
Myślałam, że ona jest takim lepszym N P C-em, trochę jak Henhort on Bagley. One tam są bardzo fajne.
Nurchel
Dobra, ożywiona rozmowa, póki i tak wakany nie ma.
Hey.
Tak, wspaniale spędzać z tobą czas. Pogadaj z nią przez pięć minut, jakby nie przesadzaj. W ogóle czemu ten koń? O nie, znowu zaczyna padać, serio. O, cecha koniara. No nie, patrzcie, wszyscy się boją, bo znowu... Jezu, wilkołak jeszcze tu jakiś łazi. Nie, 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 chodź, schowamy się tutaj w stajni, poczekamy na wakanę. Bo kurde... O Jezus, porwało jej... Nie wierzę, porwało jej... Um... Boże. Wiecie, czemu chciałam powiedzieć umbrella? Nawet... Jezu, słyszeliście to dziecko? Enable auto homework, co? Wróciła z treningu z ulepszoną umiejętnością. Dobra, w takim razie wracamy do domu. Jezu, czy wy to słyszycie? Jakieś małe dziecko krzyczy. Jakieś dziecko krzyczy. A ja nie wiem, czemu ono krzyczy. Jezus. Co tu się dzieje w ogóle dzisiaj? Okej, jesteśmy w domu, trzeba się schować. Ja mam nadzieję, że ty ładnie mi pójdziesz spać do swojego... E, przydzielnego legowisko. No na wakany bym chciała, ale bym chciała...
Żeby tutaj... Kurde, no schowaj się, bo burzy to nikt nie chce. Ty też... Jezu, czemu nie mogę im kazać się samym schować? No to jest bez sensu. Dobra, chodź przy okazji sobie ogolisz nogi. <laughs> Skoro już i tak jesteś trochę zamknięta w domu, to ogolisz sobie nogi i się załatwisz. I wiecie co, fajnie by było zrobić jakiś obiad, bo już chyba mamy resztki tego makaronu z serem. Ciągle jemy... Tak, już my w ogóle nie mamy tego makaronu z serem, więc fajnie by było coś jednak zrobić. O, zróbmy pierogi z warzywami. O! Co ty tu robisz? I o! Sienna jakby, okej, rozmawiałam z tobą przed chwilą, ale chyba nie zapraszałam cię do swojego <laughs> domu. No leje jak z cebra, słuchajcie. No patrzcie, one się chowają. Do... A gdzie jest ko- koza też się schowała? Jeju, no te... O, tylko Wakana jest niemądra i spieprzyła jeść trawę. Okej, girl. No nasza alpaka, lama, już nie wiem, czy to jest alpaka czy lama, poszła spać. Co ona chce od nas, co? Czy ty coś konkretnego od nas chcesz? Czy tak o sobie przyszłaś? No miło, no pewnie przyszłaś się wprosić na kolację, tak? Aha, bo... Co, ty nie będziesz gotować? Czy to przez to, że nie, nie mamy tej... Przecież możesz gotować chyba. No co ty gadasz? Przecież masz tutaj jeszcze wolny blat. Dobra, nie mamy wyjścia. Teraz czy możesz ugotować te pierogi? No fajnie, że nas odwiedziłaś, ale mogłabyś się dołożyć do blatu, jeżeli już chcesz jeść za nasz... Czemu Wakana śpi na środku w ogóle? I nasza koza do niej przyszła. Zabawa kiepsko. No nie dziwię się, Wakana, no. Kochanie moje. Jezu, no schowajcie się, dziewczyny. Nie podoba mi się to. Ja w ogóle niby ściągnęłam, w sensie zastanawiam się nad ściągnięciem moda do ruszania się tymi zwierzakami, ale bym wtedy i tak mogła tylko poruszać Wakaną. Więc to nie jest tak super. No Jezu, kurde, deszcz, w ogóle świat się kończy, a ta skacze jak gdyby nigdy nic. <laughs> Niesamowite. Dobra, my tutaj przygotowujemy kolację. Sienna do nas wpadła na tą kolację, ewidentnie się wprosiła.
Aquinario?
Ale no cóż, zjemy sobie razem. Może włączymy jakąś muzykę, weźmy jazz sobie włączmy, bo tu nic nie leci. Nie mamy nawet telewizora, więc trochę słabo by było. Chyba powoli przestaje padać. Tak, powoli przestaje padać, więc jest super. I chciałabym, żebyś ty skończyła jedzenie. Czy ty skończysz to jedzenie? Tak. Jeżeli wasi simowie robią jedzenie w nieskończoność, to znaczy... Czy ty już idziesz akurat kiedy ja skończyłam gotować?
Uh-huh.
Co ona ro- Ej, wywróciła się! Ej, hit! <laughs> Kocham te Simsy. No nie mogę jej zaprosić na posiłek, czy już chyba idzie do domu. Gdzie ty idziesz? Chcesz mi ukraść kury, czy co? Ej, poszła mi posprzątać. Ej, jaka kochana. Nie chcesz zjeść pierogów? Patrz, jakie pyszne pierożki, no. Trochę wyglądają jak te gyoza. Gyoza? Gyoza? Gyoza, no te pierogi takie. Jak twoja zabawa? Już się lepiej czuję, bo się pobawiły trochę z kozą. No cóż, kochani, tym pięknym obrazem dziękuję wam za oglądanie. Jak widzicie, musimy o wiele bardziej się podreperować, jeżeli chodzi o współpracę z Wakaną, jeżeli chcemy wygrywać następne następne championshipy, że tak powiem, więc y, trzymajcie kciuki. Następne dni to na pewno będzie zajmowanie się, treningi, a może też pójdziemy z Seanem na jakieś spotkanie. Tutaj widzicie, Sienna bardzo nas polubiła chyba, że nas odwiedziła, więc musimy częściej też wychodzić ze znajomymi. Jakoś trzeba to pogodzić, ale nasza Roxana się tutaj nie boi. Najgorszy jest ten kredyt do spłaty, ale wierzę, że sobie poradzimy. Dobrze, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Co to za randomowy typ za moim oknem? Na razie. Okej, chciałam Was tylko poinformować, że jeżeli przychodzą tutaj do Was koledzy, to oni mogą się zająć Waszym ogródkiem. W ogóle to jest niesamowite. Nie wiem, czy to jakaś opcja z tego moda, ale girl, rób tak jak robisz.